Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Tomek Rozmus, Smart Trader University. Mamy godzinę 15, 13 styczeń 2017. Postanowiłem tutaj zrobić ten live, dlatego że mamy pół godziny do sesji amerykańskiej. Jak wiecie, również tutaj zajmujemy się analizą spółek z giełdy nowojorskiej. Mamy tutaj przed sobą spółkę MSCI z takim tickerem, również skrót tej spółki jest identyczny jak jej nazwa. Jest to spółka, która wraz z firmami tutaj zależnymi jest dostawcą usług, wspiera inwestorów instytucjonalnych właśnie w procesach inwestycyjnych na całym świecie. Prowadzi tutaj tą działalność taką doradczą. Spółka notowana na New York Stock Exchange od 1998 roku. Bardzo ciekawy setup wyrysował się dzisiaj jeden z naszych właśnie skanerów do przeglądania rynków. Dał nam tutaj trade, czy możliwość zawarcia tutaj transakcji. Dosyć ciekawy układ stworzył się właśnie na tej spółce. Chciałbym z wszystkimi tutaj zobaczyć, jak dokładnie ta spółka wygląda i gdzie ewentualnie ta faza, jaką rozpatrujemy, potencjalnej reakumulacji, powrotu do tutaj trendu wzrostowego, jak to wygląda dokładnie na wykresie. Ja może szybciutko zacznę od wykresu tygodniowego, tak żebyśmy mieli po prostu jasną sytuację, w jakim trendzie znajduje się ta spółka. Widzimy, że tutaj już na pierwszy rzut oka rysuje nam się bardzo fajny kanał wzrostowy, <clears throat> w którym zamknięta jest ta firma od, no na wykresie akurat tutaj widzimy 3 lata. Widzimy momenty również takiego ekstremum, jakkolwiek byśmy nie przełożyli tutaj tej linii, widzimy, że banda tutaj podażowa całkiem nieźle działa, jeśli chodzi o taki retracement, powrót, jak również bardzo dobrze działa tutaj dolna linia tego kanału, czyli banda tutaj, można tak ją nazwać, czy linia podażowa. Akcje rosną od 2013 roku, 2009, przepraszam, cały czas mamy trend wzrostowy. No i w tym momencie tutaj ta akcja, price action, jak również zaraz zobaczymy sobie tutaj podejście wolumenowe, przynosi całkiem niezłe i fajne informacje. Zobaczmy, od końcówka ubiegłego roku nie należała tutaj do kupujących. Mieliśmy takie cofnięcie, retracement, pullback do poziomu wsparcia gdzieś na granicy 78-80 i to jest wykres tygodniowy i teraz chciałbym rozłożyć na elementy pierwsze dokładnie zachowanie tutaj, zachowanie tego waloru. Jedna szczególna rzecz, która przykuwa moją uwagę na wykresie tygodniowym, to bardzo mały wolumen na próbie zamknięcia nisko tygodnia z grudnia tutaj 2016. Akcja dostaje całkiem niezły momentum, to jest całkiem, całkiem dobra świeca na początku już tutaj 2017 roku, czyli w ubiegłym tygodniu mamy świecę przejmującą, więc tygodniowy wykres przynosi nam takie informacje. Zobaczymy, co dzienny, co się świeci na dziennym. Wykasuję może ten, wiemy, w którym miejscu się znajdujemy, także znajdujemy się przy dolnej tutaj linii tego kanału wzrostowego, więc zobaczmy teraz, jak od września ubiegłego roku, jak ta akcja tutaj podążała w dół, czyli weszła w taką, oceniam to w fazę takiej korekty. Mamy wykreślone jedno low, czyli zaznaczmy sobie tutaj może w ten sposób następne markowanie kolejnego low odbyło się w tym miejscu. Dokładnie było to dnia 11, przepraszam, 15 listopada i próba takiego washoutu, dosyć mocny, ciężki wolumen, widzimy na dwóch świecach, całkiem niezła rozpiętość tych świec, ale w tym momencie ceny znajdują się na 81,25 i jeszcze wcześniej mieliśmy próbę wyjścia z takiego range'u, który tutaj zaraz rozrysuję. Także cała ta podaż została póki co wchłonięta przez rynek. W grudniu mieliśmy drugą próbę pchnięcia tych akcji znowu na niższe poziomy tutaj cenowe, natomiast bezskutecznie. Końcówka, ostatni tydzień tutaj w 2016 roku, brak, zupełny brak tutaj podaży. Widzimy ten wolumen, który tutaj przychodzi i ta price action, czyli ruch stąd dotąd jest dokładnie robiony też na spadkowym tutaj malejącym wolumenie, co widać tutaj na wykresie, po czym mamy obrócenie i ten wolumen tutaj zaczyna nam narastać. Mieliśmy już wybicie z range'u, ja ten range może szybciutko tutaj rozrysuję i zrobiłbym dokładnie coś takiego. <clears throat> Także jesteśmy przy linii oporu. Wczoraj zamknięcie delikatnie nad tą linią. Zwróćcie uwagę, dlaczego akurat ta linia jest ważna, dlatego że ona kilka razy już tutaj odegrała rolę i range'em nazwałbym, czy może zamarkowałbym range dokładnie Na tych dwóch liniach. <clears throat> Na tych dwóch liniach, także tutaj odbył się cały handel. Tutaj to low nawet możemy przeciągnąć w prawo i <clears throat> będziemy mieli taki wewnętrzny obraz tutaj rynku. Widzimy, że zamknięcia akurat tutaj świec były pomiędzy tymi dwoma tutaj bandami. No i dzisiaj po wczorajszej sesji bardzo fajna price action, czyli wejście, mocne wejście i bardzo mocne, mocne wejście i zamknięcie u góry, czyli zwróćmy uwagę jeszcze na wolumen na ostatnich tutaj dwóch świecach. Ten wolumen tutaj malał już przy dojściu do testu tego wybicia, które nastąpiło, wybicie nastąpiło 5 stycznia i 6 stycznia, pokaz tutaj siły. No i ten wolumen po wczorajszej sesji jest bardzo, przedwczorajszej i wczorajszej sesji jest bardzo mały. Jeżeli spojrzeć tutaj na to wybicie, wiemy, że od 2008 czy 2009 roku mamy bardzo mocny trend wzrostowy. Na wykresie tygodniowym jesteśmy tutaj przy dolnej bandzie takiej popytowej. No i w tym miejscu, właśnie w takich miejscach, ważnych miejscach szukamy albo fazy akumulacji, albo fazy dystrybucji. Tutaj zobaczmy, że to jest cały układ Wyckoffa, który przedstawiamy właśnie bardzo obszernie na naszym tutaj szkoleniu wolumenowym. To jest struktura rynku, którą opisywał ponad 100 lat temu Richard Wyckoff, opisując dokładnie, jak rynki są manipulowane i akcje, ceny akcji, jak są manipulowane przez dużych inwestorów. I tutaj są oznaki reakumulacji, dlatego że to nie jest, tu już jesteśmy w bardzo mocnym trendzie tutaj wzrostowym i tutaj to oceniamy jako potencjalną reakumulację. Dzisiaj wyjście na sesji, zobaczymy, jak sesja się otworzy, ale wyjście nad high z dnia wczorajszego może otworzyć tutaj drogę i nawet na szybki trade może być tutaj oczywiście fajny setup. Jeżeli otwarlibyśmy się w range'u, to będziemy czekać, dlatego że to wybicie może być na tyle nieskuteczne, że ten ruch boczny możemy jeszcze zobaczyć przez dłuższy czas. Natomiast bardzo fajnie by było, jeśli otworzylibyśmy się gdzieś poniżej i wybijali na dzisiejszej sesji powiedzmy high tej świecy, więc wtedy moglibyśmy tutaj agresywnie wejść w ten trade. No i stop oczywiście nasz musiałby tutaj być na dole całego range'u. Także nie jesteśmy w stanie tutaj na razie przewidzieć tego otwarcia. Mamy jeszcze 10, przepraszam, 20 minut do otwarcia sesji, natomiast jest tutaj potencjalny trade. Jeżeli otworzymy się tutaj luką wzrostową, to oczywiście również będzie sygnał na zajęcie pozycji, gdzie ewentualnie może dojść ten walor w pierwszej jakby kolejności, jeżeli potwierdzą się tutaj nasze domniemania, to strefa 88, ewentualnie strefa 90, to jest ta wejście w pierwszą tą strefę, bo to będzie strefa oporu. Z tego miejsca wyłamaliśmy dołem, więc linia 88 bądź też linia 90 będzie stanowić potencjalny cel. Zaglądnijmy jeszcze szybciutko w środek i zobaczmy, jak tutaj są wolumeny na wykresie, na wskaźniku wolumenu skumulowanego, jak są budowane te wolumeny, więc rozrysujmy jeszcze raz może szybko ten cały tutaj układ. <clears throat> Dokładnie, że mniej więcej w ten sposób to przerysować. To jest wykres 4-godzinny. Ja może już tak dokładnie tutaj nie będę rozrysowywał, natomiast proszę zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz, która przykuwa moją uwagę, to są ciężkie wolumeny dokładnie w tym miejscu. Drugi wolumen ciężki jest w tym miejscu, ten postęp jest niewielki i kolejny duży wolumen, to są największe wolumeny od momentu rozpoczęcia tych spadków, ale one nie mają dużego zasięgu. Między ceną 77 a ceną 78,50 te spadki są wyhamowane, czyli rozpatruję tutaj taką formację, która nazywana jest w analizie wolumenowej SOT, czyli Shortening of the Thrust. Następnie wyjście, tutaj jest pokaz, pierwszy tutaj pokaz siły, niezbyt udany, ceny jeszcze raz zeszły do dołu, jest sprawdzenie podaży, jaka jest dokładnie na tym dołku i znowu budowanie pozycji przez tutaj przez inwestorów i po raz kolejny próba wyjścia na nowe low na dużym wolumenie. Ten wolumen w całości wchłonięty, już widzimy po tej świecy, że został zupełnie ten wolumen sprzedażowy zupełnie wchłonięty. No i od tego miejsca, dokładnie od ceny 78 zaczynamy wzrosty, pokaz siły tutaj jest na tym wykresie. Ten wolumen, który tutaj widzimy, jest również bardzo mocny, ale proszę zwrócić uwagę, że przynajmniej wczorajsza sesja pokazała, że został on póki co wybrany, więc oceniamy tutaj, że jest potencjał na long. Jeżeli, tak jak powiedziałem, jeżeli byłoby otwarcie gdzieś w okolicach 80 dzisiaj na sesji, ja przypominam, sesja otwiera się za około 20 minut, czy w środku tutaj tego range'u, będziemy czekać na kolejny ewentualnie ticker, bo, raczej przepraszam, ewentualnie następny setup, dlatego że możemy zamknąć się w range'u, natomiast potencjalnie jest wyhamowanie, spadki są od 5 miesięcy, więc jest wyhamowanie tutaj i grudzień, to już jest końcówka grudnia, była tutaj pokazem te ostatnie dni i początek stycznia pokaz tutaj siły, także to wszystko przypomina wykres Taki typowy wykres, którego stworzył Richard Wyckoff, faza reakumulacji i potencjalny setup na górę. Udanych transakcji, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.